Posłuchajcie, moi drodzy, opowieści z dawnych czasów, gdy w Benares panował król Brahmadatta. W jego wspaniałym królestwie odbywało się huczne święto, a w sercu miasta znajdował się przepiękny ogród, duma monarchy. Pewnego dnia do pracy w tym ogrodzie przyjęto młodego chłopaka. Był on pełen życia i pragnął uczestniczyć w uroczystościach, lecz jego obowiązkiem było codzienne podlewanie młodych roślin po zachodzie słońca. Trapiony tym dylematem wpadł na pomysł, który miał mu pozwolić na udział w zabawie. W ogrodzie od niepamiętnych czasów mieszkało stado małp, wiodących beztroskie życie wśród obfitości owoców. Na ich czele stał małpi król, którego młody ogrodnik przywołał do siebie. Zapytał go o zadowolenie z życia w ogrodzie, a otrzymawszy zapewnienie o szczęściu małp, przedstawił swoją prośbę. Dziś wieczorem pragnę udać się na tańce do miasta. Czy ty i twoje plemię moglibyście zadbać o podlanie młodych drzewek podczas mojej nieobecności? Małpi król zgodził się ochoczo, lecz gdy zebrał swoje stado, stanął przed nie lada wyzwaniem. Jak określić, ile wody potrzebuje każde drzewko? Po namyśle wydał polecenie. Wyjmijcie drzewka z donic, te o długich korzeniach potrzebują więcej wody, a te o krótkich mniej. Małpy, kierując się tą radą, wyrwały wszystkie młode rośliny z ziemi, podlały je wedle uznania i spokojnie udały się na spoczynek. Kiedy nad ranem ogrodnik powrócił, zastał straszliwy widok. Wszystkie drzewka zwiędły, pokurczyły się i obumarły. Moi drodzy słuchacze, ta historia niesie ze sobą głęboką mądrość. Zanim powierzysz ważne zadanie komuś, kto może nie posiadać odpowiedniej wiedzy lub doświadczenia, zastanów się dobrze nad konsekwencjami. Głupota i brak rozsądku mogą zniszczyć to, co piękne i wartościowe. Pamiętajcie także, że odpowiedzialność za nasze decyzje spoczywa na nas samych. Młody ogrodnik, choć kierował się chęcią zabawy, zaniedbał swoje obowiązki i musi ponieść tego konsekwencje. Ta opowieść, znana jako Aramadusaka Jataka, przekazywana jest od wieków, by przypominać nam o wartości mądrości, odpowiedzialności i rozwagi w naszych działaniach. Niech będzie dla was nauką i przestrogą w waszym własnym życiu.